No i jesteśmy pod Twerdem, oczywiście parkujemy pod ładowareczką. No i szykuje się kolejny wywiad. Możemy się przywitać tak dla widzów. Dzień dobry, witamy w siedzibie pana Michała Twerda i zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
A tutaj dyplomy i wyróżnienia.
Tak, dobra, okej, już dobrze.
No robi wrażenie.
Już wiem, jak sprawa wygląda, bo akurat
A jak zawsze w tym momencie zachęcam do subskrypcji, do pozostawienia jakiegoś komentarza, łapki. Będę wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, tak żeby algorytm zauważył, że moje filmy istnieją na YouTubie.
z tej strony Dobry Projekt, witamy Was gorąco i serdecznie w siedzibie
Twerdzi.
Twerd.
Zakładu Energoelektroniki.
I mój pomysł jest taki, żeby przerabiać klasyki na elektryki. I dlaczego lepiej przerabiać klasyki na elektryki niż nowoczesne samochody?
Lepiej się rymuje. Klasyki na elektryki niż <laughs> nowoczesne samochody na elektryki.
No po pierwsze klasyki warto zachować dla samego zachowania tych pojazdów, a przerabiać ich na elektryki jest o tyle lepiej, że no nie ma tam takiej elektroniki, która by nam przeszkadzała.
No tak.
No i to jest...
Elektronika to zawsze jest problem. Trzeba po prostu skomunikować się z komputerem głównym.
A wiem, że takie rzeczy robicie i mam nadzieję, że nam się uda to za chwilę zobaczyć, bo dla was takie coś to nie problem, a dla Szarego Kowalskiego pewnie jednak duże wyzwanie. Pytanie tutaj takie, czy możecie takie komercyjnie komuś sprzedać taki zestaw do konwersji, na przykład gdyby ktoś sobie zażyczył silnik, falownik.
Dysponujemy falownikiem i silnikiem. Silnik jest produkcji polskiej.
Mhm.
Falownik jest oczywiście naszej produkcji. Jeśli chodzi o konwersję, to mamy tylko to.
Taki zestaw, nie?
Tak.
No, baterie do ogarnięcia w tym świecie nie są. To nie jest problem, nie?
Tam trzeba oczywiście jeszcze dorzucić przetwornicę z napięcia bateryjnego na te 12 V i ładowarka pokładowa ewentualnie.
Mhm. No także. I mamy samochód, nie? Fajny temat, fajny temat. A tu mamy na przykład takiego Forda Connecta, który jest tutaj obiektem badawczym. Był przerobiony na samochód elektryczny, a teraz ma być elektryczno-wodorowy. Dobrze mówię?
Tak.
Taki.
A, czyli tu to już jest...
Czyli będą dwa źródła energii.
Dobra,
Bateria, jak i ogniwo wodorowe.
moment, moment. Dobrze, bo teraz tak, ja nie wiem, czy dobrze słyszę, czy dobrze rozumiem, w razie czego też mnie poprawiajcie. My nie mówimy tutaj o tym, że pokazujemy teraz naszym widzom samochód, który jest przerabiany przez Was na samochód elektryczny i tak dalej, że Wy tak super, że go zrobicie z elektryka i tak dalej, bo to już macie za sobą, tak?
Ten etap już jest.
Ten etap już jest. Czyli poza tym, że on będzie elektryczny, to będzie, żeby ktoś to zrozumiał, to będzie tak jakby był na paliwo i na gaz, tak? To wy robicie go tutaj na prąd i na wodór, tak?
Tak. 5 lat temu, 6 lat temu on Był tylko zasilany z baterii elektrycznej. Teraz zmieniamy baterię, zmieniamy silnik na komelowski, no i dodajemy ogniwo wodorowe.
Czyli taki zestaw, że takie połączenie Tesli i Toyoty Mirai. <laughs>
Tak.
Hybryda, hybryda.
Czyli mamy
Hybryda, tylko taka nowoczesna hybryda, bo masz wodór i masz prąd. Znaczy w sumie jedno i drugie jest prąd, bo i wodorowy samochód, i elektryczny to jest elektryczny, tylko tu mamy energię z akumulatorów i tu mamy energię z ogniwa paliwowego, tak, wodorowego.
Jedno i drugie jest energia.
kolega Michał z kanału Na prąd po Polsce, powiedz mi, czy spotkałeś się z takim alternatywnym źródłem zasilania, jak gdyby z dwóch niezależnych źródeł?
Sprytne. No zasadniczo nie, chociaż jakieś tam auta wodorowe pewnie mają jakieś akumulatory, ale tak, żeby to było jako dwa źródła energii, to z takim czymś się nie spotkałem, więc w Twerdzie dzisiaj pierwszy raz widzę auto, które ma być docelowo zasilane i z akumulatorów, i z ogniwa.
I znowu, gdzie to zostanie zrobione?
W Polsce.
W Polsce. U nas.
I dlatego trzeba to wspierać i dlatego dzisiaj wstałem o 4 rano i tu przyjechałem, bo chciałem pokazać tą firmę szerszej publiczności, bo robi wielkie rzeczy, ale jest taka cicha według mnie, bo mało o niej słychać, a jak się tu przyjedzie, to powinno być słychać dużo więcej.
I dlatego trzeba to szanować, trzeba to wspierać i trzeba to pokazywać. Dokładnie tak.
Takie jest moje zdanie.
Ciszej jedziesz, dalej zajdziesz, to chyba nieaktualne zawsze. <laughs>
<laughs>
W tym wypadku nie.
Aha. Okej.
Dobra.
Dobrze, czyli historia tego samochodu jest taka, tak, że on, można powiedzieć, że był waszym prekursorem w zakresie nabierania doświadczeń i kwestii napędów elektrycznych, tak, jak gdyby.
Tak.
No i w tej chwili po prostu minął jakiś tam x czasu, on sobie...
Tak, dokonujemy modernizacji, zmieniamy falownik na nowszy, zmieniamy silnik na silnik innego producenta, ale również polskiego. Silnik o większej mocy. Chcemy mieć po prostu auto o większej mocy i tyle. 60 kW do 70 kW tutaj będzie silnik.
60 do 70, okej.
No, czyli koło 100 koni mechanicznych, no, tak, pi razy drzwi.
No czyli tyle, ile być powinien, tak?
Dla niewtajemniczonych. No to dla takiego małego dostawczaka to jak najbardziej moc wystarczająca.
Aha.
Jak sobie chodzę po firmie Twerd, produkują takie oczywiście słupki do ładowania i tak dalej, ale patrzę, coś tu fajnego jest. No i się dowiedziałem, że tutaj jest ładowarka setka. Tu są dwa moduły po 50 kW, czyli tu mamy 50 kW i tu mamy 50 kW. Także tak wygląda od środka ładowarka DC setka. A tutaj patrzcie,
60 kW dla 300 V DC. Więc
takie coś, co ma prawie 100 koni mechanicznych, można sobie tak trzymać jak dziecko w ręce. I to jest według mnie przewaga silników elektrycznych nad spalinowymi. Spróbujcie silnik spalinowy, który ma 100 koni mechanicznych, utrzymać w ręce. No chyba by było ciężko. A na koniec dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę, za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.